W studiu Tarnowska TV tym razem temat medyczny, bardzo ważny i dotyczący niestety sporej rzeszy osób, czyli mówić będziemy o Światowym Tygodniu Świadomości Stopy Cukrzycowej. Brzmi bardzo poważnie, co kryje się pod tym hasłem, pod tym tygodniem, który właśnie trwa. O tym w rozmowie z naszym dzisiejszym gościem, a jest nim pani Lidia Czwakiel, pielęgniarka, ekspert od leczenia ran, członek Komisji Rewizyjnej Polskiego Towarzystwa Leczenia Ran i jedna z koordynatorek tej światowej akcji w Polsce. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Witam Pani Lidio i bardzo się cieszę, że Pani znalazła dla nas czas, żeby porozmawiać o tym ogromnie ważnym temacie. On jest dlatego tak niesamowicie ważny, że po pierwsze dotyczy sporej rzeszy osób, a po drugie można by wielu dramatów ludzkich uniknąć, gdyby w porę zająć się po pierwsze obserwacją, po drugie profilaktyką i po trzecie właściwym podejściem do takiego codziennego życia. Mówię tu o osobach z cukrzycą. Zatem zacznijmy od tego Światowego Tygodnia Świadomości Stopy Cukrzycowej. Do kogo skierowana jest ta akcja i z czym ona się wiąże?
Tak, dzień dobry, witam Państwa. Akcja jest już po raz kolejny, aczkolwiek myślę, że na taką skalę w Polsce jest po raz pierwszy. Jest organizowana przez Polskie Towarzystwo Leczenia Ran. Faktycznie akcja jest skierowana, może jeszcze powiem tutaj, że w tym roku akcja jest też pod takim hasłem oddział stopy cukrzycowej w każdym województwie, dlatego że akcja jest profilaktyczna, ale wiemy, że problem stopy cukrzycowej i ran na stopach u pacjentów z cukrzycą jest też w Polsce ogromny i nie ma gdzie tych pacjentów po prostu leczyć. Ale wróćmy właśnie do tej profilaktyki. W Polsce już od dawna się mówi, że mamy około 3 miliony pacjentów chorych na cukrzycę, tak? To jest ogromna rzesza, ale to są dane szacunkowe. Mówimy, że może być nawet tych ludzi 2 razy więcej. Cukrzyca nie jest chorobą śmiertelną, jest chorobą przewlekłą, ale daje ogrom powikłań, jeżeli jest źle prowadzona. 14 listopada mieliśmy Światowy Dzień Cukrzycy, a teraz mamy Światowy Tydzień Stopy Cukrzycowej. Badania profilaktyczne mają na celu zapobiegać właśnie temu, żebyśmy tych pacjentów, którzy będą mieli problem z owrzodzeniami na stopie, było jak najmniej, a najlepiej, gdyby ich w ogóle nie było. Profilaktyka jest zawsze najlepsza, najtańsza
i możliwa w tym przypadku.
i możliwa, tak, i w tym przypadku możliwa, tak.
70 placówek w całym kraju, 10 NFZ-ów wzięło udział w tej akcji. Wczoraj byłam w NFZ-cie w Małopolskim Oddziale Krakowskim, gdzie badaliśmy. Chcemy, żeby ta akcja nie była taka tylko tygodniowa, ale żeby się rozciągnęła po prostu już na cały czas, żeby medycy w POZ-ach, w poradniach diabetologicznych, żeby ten pacjent był zbadany. Dlaczego to jest takie ważne? Cukrzyca uszkadza pewien zakres anatomiczny w naszej stopie, tak? Uszkadza zakończenia nerwowe, które prowadzą do neuropatii cukrzycowej i cukrzyca uszkadza małe naczynia krwionośne.
Pani Lidio, małe pytanie moje, takie uzupełniające. Co to jest neuropatia cukrzycowa? Jak się objawia?
Neuropatia cukrzycowa, to tak jak powiedziałam, to jest uszkodzenie dla pacjentów, tak, zakończenie, ale dla pacjentów to jest czucia ochronnego, czyli pacjent, który chodzi, który na przykład skaleczyłby się, albo którego obtarł but, on nie będzie tego czuł.
Zakończeń nerwowych. Wiąże się z czym?
Człowiek, który ma cukrzycę i na przykład włoży stopę do wrzątku, nie będzie tego czuł, że się poparza, czyli uszkodzenie czucia ochronnego w stopach, zaburzenia czucia i zaburzenia czucia temperatury również.
Czyli jeżeli zdrowy człowiek skaleczy się w stopę, to czuje tę ranę, coś z nią robi, zakłada odpowiedni opatrunek i tak dalej, sprawdza, być może ona wymaga szycia i tak dalej.
Tak. Tak, oczywiście, tak.
A człowiek chory na cukrzycę może tego po prostu nie odczuć, nie zauważyć?
Tak, kompletnie. Nie odczuwa, nie zauważa tego. Dopiero wtedy, kiedy poczuje nieprzyjemny zapach, wilgoć w bucie.
Czyli kiedy już jest bardzo poważny problem.
Tak, tak, oczywiście. Wtedy, kiedy już jest rana zakażona, wtedy, kiedy trzeba po prostu bardzo poważnej interwencji chirurgicznej.
Mhm.
I tutaj dlatego wróćmy do badania. Jeżeli pacjent jest zbadany i ma powiedziane, że ma tą neuropatię, to w tym momencie on swoimi pewnymi postępowaniami uniknie po prostu tych uszkodzeń na stopie. Czyli mówimy do pacjenta, ma pan, pani stopę neuropatyczną. Proszę nie chodzić boso, proszę kupić odpowiednie buty, proszę zawsze wkładać rękę przed założeniem buta, czy wkładka się nie podwinęła, bo to też może uszkadzać skórę na stopie. Tutaj jest tych zaleceń oczywiście o wiele więcej. Przy tych badaniach profilaktycznych z pacjentem o tym oczywiście rozmawiamy, tak? Ja może jeszcze pokażę, że badanie jest na tyle proste, że to jest po prostu taki Przyrząd, który się nazywa monofilament i badanie jest krótkie, proste i może go wykonać każdy. To znaczy każdy medyk, lekarz pierwszego kontaktu, pielęgniarka.
Czyli nawet lekarz pierwszego kontaktu. Mhm.
My mamy też placówki podologiczne w tym roku w akcji i nawet podolog, gdzie pacjenci chodzą na te zabiegi podologiczne, bo musimy tu zwrócić też uwagę, że w tym momencie ten pacjent z neuropatią cukrzycową nie może sam obcinać sobie nawet paznokci, dlatego że może dojść do obcięcia opuszka palca i on nie będzie kompletnie też tego czuł. To są osoby starsze, które nie są w stanie sięgnąć dokładnie, obciąć tych paznokci. Więc tutaj podolodzy robią też, można powiedzieć, tak dobrą robotę, bo są edukatorami w tej cukrzycy i też badają w tym roku pacjentów, tak?
Ten przyrząd do badania, czy dany pacjent ma tą neuropatię cukrzycową, jest rzeczywiście podobny do po prostu długopisu i tutaj jest
Monofilament, tak. Taka żyłka,
taka żyłka bardzo delikatna, giętka, którą po prostu sprawdzają Państwo, czy jest to czucie w stopie.
tak, czucie na podeszwie stopy.
Więc jest to, można <laughs> powiedzieć, no,
Tak.
banalne w ogóle wyposażenie, a które może dla wielu ludzi jakby zupełnie zmienić
Uratować stopę, uratować, tak, tak.
bieg ich po prostu życia, komfortu ich życia. Czy to jest w każdym gabinecie lekarskim lekarza pierwszego kontaktu? Czy każdy lekarz pierwszego kontaktu?
No podejrzewamy, że nie, znaczy podejrzewamy, jesteśmy pewni, że nie, dlatego tak bardzo chcemy nagłośnić tą akcję, bo tutaj przez ten tydzień my nie zbadamy 3 milionów Polaków, tak, chorych na cukrzycę. Ale już jak wejdzie pacjent, który ma tą cukrzycę, tak, i taki monofilament lub mówiłam o czuciu temperatury, tak, więc TipTerm, który ma końcóweczkę metalową, zimną. Zresztą teraz w różnego rodzaju mediach możemy zobaczyć, ponieważ jest akcja przez tydzień i możemy zobaczyć, jak to badanie się wykonuje.
Pacjenci z tą stopą, gdzie jest neuropatia zbadana, to jest jedna grupa tych pacjentów, do których przede wszystkim kierujecie tę akcję, a druga grupa, o której Pani mówiła, to pacjenci z jakimi problemami?
No, druga grupa to jest równoległa grupa, bo to są z kolei pacjenci z tak zwaną angiopatią, czyli zniszczone małe naczynia krwionośne tętnicze, te, które muszą doprowadzać krew do stopy, żeby ona żyła, żeby była odżywiona i utlenowana dobrze, tak? Więc żebyśmy nie pomylili z naczyniami żylnymi. Więc angiopatia to są pacjenci, którzy mogą mieć zarówno angiopatię, jak i neuropatię cukrzycową.
I
Czyli to są te mikronaczynka krwionośne.
tak, krwionośne, ale oczywiście, że badamy też tutaj, badanie z kolei jest zupełnie, nie potrzeba żadnego przyrządu, dlatego że po prostu palpacyjnie badamy tętno na tętnicy grzbietowej stopy i na tętnicy zakostkowej przyśrodkowej, czyli tylnej łydki, prawda?
Ale to trzeba mieć, Pani Lidio, dużo doświadczenia chyba do przeprowadzenia takiego badania.
To jest badanie fizykalne po prostu, gdzie każdy medyk potrafi to wykonać. Pielęgniarka, lekarz w POZ-cie. Trudność jest na tyle większa troszeczkę, że nie każdy z nas ma dobrze wyczuwalne to tętno nawet fizjologicznie. Albo to jest tak, że nawet jak nie wyczujemy, to też nie będzie tak do końca świadczyć o tym, że ta angiopatia jest rozwinięta na szeroką skalę. Ale zawsze wtedy możemy pokierować pacjenta na dodatkowe badanie specjalistyczne, na przykład doplerowskie, tak? Ja też badam pacjentów takim przyrządem, badam im ten wskaźnik kostko-ramienny, czyli tak zwane ABI, specjalnym po prostu aparatem do tego przeznaczonym i też mogę wyselekcjonować tą grupę ryzyka, tak? Więc jeżeli pacjent trafia z cukrzycą, to te badania pacjentom robię w trakcie wizyty.
W trakcie takiej wizyty. Dobrze, to teraz wiemy mniej więcej, powiedziała Pani też o tych realiach, że ten tydzień to nie jest wystarczający czas, a jeżeli chodzi o specjalistów w tym zakresie i osoby, które się tym zajmują, to też nie są aż takie rzesze ludzi, żeby można było przeanalizować, na jakim etapie rozwoju choroby jest te 3 miliony osób cierpiących na cukrzycę.
Tak. Mhm.
Więc bardzo Panią teraz proszę, ponieważ Pani tym tematem zajmuje się fachowo, dodam jeszcze, że z wielką pasją i z wielkim zaangażowaniem, z wielkim oddaniem dla pacjenta, bo to też jest ważne. Zatem bardzo Panią proszę, co my możemy powiedzieć teraz osobom, które albo same mają z tym problem, albo ten problem się zaczyna z cukrzycą, albo mają w rodzinie czy wśród bliskich po prostu osoby, które zmagają się z tym problemem. Co my możemy powiedzieć, Pani Lidio, co Pani może zasugerować jako osoba naprawdę znająca temat bardzo głęboko? Jaka jest ta codzienna praktyka i profilaktyka?
Ja tak już spinając ten cały temat, jeszcze powiem, że proszę Państwa, akcja w dalszym ciągu trwa. Na stronie Polskiego Towarzystwa Leczenia Ran jest mapa placówek w całej Polsce, do których Państwo się mogą jeszcze zgłosić w celach profilaktycznego zbadania stóp.
Więc zapraszam na tą mapę tych placówek, a na co dzień to jest badanie bezpłatne, profilaktyczne.
To jest badanie bezpłatne.
Jeżeli chodzi o osoby z cukrzycą, to jednak muszą zadbać o te stopy i szukać informacji, co mają zrobić, żeby nie pojawiły się zmiany, żeby nie pojawiły się rany i żeby w przyszłości nie było problemów właśnie z amputacją kończyn. Więc drodzy pacjenci, trzeba stopy oglądać codziennie, trzeba macać te stopy, czy mają równomierne ucieplenie, trzeba chodzić regularnie do podologa, on też te stopy zobaczy. Trzeba je oglądać pod kątem, czy nie ma otarć, czy nie ma skaleczeń. Nie wolno chodzić boso. Nie wolno chodzić boso po plaży, po mieszkaniu, po podwórku. Nie wolno chodzić w starych butach, w butach zniszczonych, które mają podwinięcia, zagięcia, brzydkie wkładki. Dobrze jest wejść na strony profilaktyki i zapoznać się z tym, jak mają te buty wyglądać. Muszą być przede wszystkim szerokie w końcach palców, tak? Czyli szerokie w przodostopiu. I jeżeli cokolwiek Państwo zauważą, najmniejszą zmianę na stopie, należy się natychmiast zgłosić do specjalisty.
Nie ignorować tego.
Nie ignorować tego absolutnie, nie leczyć samemu, nie zakładać plasterków, nie ukrywać tego, nie kupować maści na odciski, dlatego że naprawdę ja na co dzień widzę ogromne ludzkie dramaty z takich małych właśnie niepozornych ran.
Z takich małych, można by powiedzieć, albo zaniedbań, albo przeoczeń, albo tego, że jakoś to, to się zagoi, jakoś to będzie.
Tak, otarć. Tak. Tak, dlatego że my się traktujemy, to znaczy pacjenci chorzy na cukrzycę traktują się równomiernie do osoby, która tej cukrzycy nie ma, tak?
Mhm.
Czyli mała ranka zalepie ją i za parę dni się zagoi. A to tak nie jest. W cukrzycy w ogóle wszystkie rany goją się gorzej, tak? Goją się nieraz bardzo źle nawet, jeżeli ta cukrzyca jest niewyrównana. I przede wszystkim zachęcam do takiej opieki diabetologicznej tych pacjentów chorych na cukrzycę, żeby nie lekceważyć samej cukrzycy, tak?
To jest oczywiście podstawa i to myślę, że jakby to jest no, taka baza, od której taki pacjent powinien startować również w związku z wszelkimi innymi działaniami prozdrowotnymi albo leczniczymi po prostu.
Tak. Tak, zgadza się.
Natomiast my mówimy dzisiaj stricte o tym tygodniu świadomości stopy cukrzycowej, a więc o tym ogromnym problemie i dramacie dla wielu ludzi, któremu właśnie można odpowiednio dbając o siebie albo o osobę z naszej rodziny, która sama o siebie już też nie potrafi zadbać, na przykład ze względu na wiek. No można zapobiec różnym rzeczom. Przede wszystkim również powiedzmy, że oprócz tego, o czym Pani już mówiła, to ja jeszcze raz przypomnę, że te badania dwa, czyli na neuropatię i na angiopatię stopy, no te dwa badania są banalne właściwie i można o nie pewnie poprosić swojego lekarza diabetologa, czy lekarza pierwszego kontaktu, czy pielęgniarkę.
Tak, tak, oczywiście. Pielęgniarkę, tak, tutaj szczególnie wciągamy, jak gdyby mówiąc kolokwialnie, rzeszę też pielęgniarek, bo jakby to jest grupa zawodowa, która się stricte profilaktyką no, zajmuje, powinna zajmować najszerzej, tak?
Pani Lidio, jeszcze jedno pytanie, które mi się teraz nasunęło, bo Polak jest taki, że Polak potrafi, wie Pani, a to jakoś zaradzę, a to wyczytam w internecie, jaki, prawda, plaster, a może z diamentem, a może ze srebrem, a może ze złotem, a może jakieś inne jeszcze cuda wspaniałe, którymi można zaradzić takiemu problemowi. No to jeszcze raz powiedzmy, że nie polecamy dzisiaj żadnych opatrunków specjalistycznych, nawet bardzo dobrych. Dlaczego?
Dlatego, że jeżeli wystąpi rana na stopie u pacjenta czy u osoby chorej na cukrzycę, to zaczynamy od diagnostyki. Dlaczego ona?
Od fachowej pomocy.
Tak, od fachowej pomocy.
Mhm.
Najpierw diagnostyka, przyczyna, leczenie tutaj u podstawy, wykluczenie pewnych rzeczy albo potwierdzenie, a później te wszystkie plastry, o których Pani mówiła, tak, tak, który, tak, sposób postępowania.
Które wskaże już fachowiec, typu właśnie
Więc nie ratujmy się również tym, że idziemy do apteki i pytamy, co można przykleić i kupujemy tutaj.
na trudno gojącą się ranę.
Wie Pani, no tak kończąc już kompletnie tutaj temat leczenia, bo dzisiaj mówimy o profilaktyce. Pacjenci nieraz przychodzą z całymi reklamówkami rzeczy, które są bardzo dobre. Oni wydali dużo pieniędzy, ale niestety jakby od drugiej strony jest to wszystko zaczęte.
Nieumiejętnie wykorzystane i nieumiejętnie poprowadzone leczenie, nie przez praktyka, nie przez fachowca, nie przez specjalistę, tylko przez no, po prostu amatora domowym sposobem, albo że się czegoś ktoś dowiedział od znajomego i tak dalej.
Tak. Tak, bardzo. No tak, bardzo często tak. No, pamiętajmy, że pacjenci chorzy na cukrzycę, że osoby chorzy na cukrzycę nie mogą stosować takich metod jak moczenie nóg, na przykład w szarym mydle, tak? Co jest jeszcze w dalszym ciągu pokutuje to, że jeżeli mam ranę, to sobie wymoczę ją w szarym mydle w misce przez na przykład pół godziny. No to jest już tutaj brnięcie w rzecz bardzo, bardzo poważną zaszkodzenie sobie po prostu.
Bardzo Pani dziękuję za ten zestaw bardzo, bardzo istotnych informacji, za wizytę, za Pani czas. Przypominamy Państwu Polskie Towarzystwo Leczenia Ran. Wystarczy wpisać właśnie tę nazwę w internet i tam będą miejsca wyszczególnione, gdzie można zasięgnąć porady, gdzie można przeprowadzić badania. Trwa Światowy Tydzień Świadomości Stopy Cukrzycowej, a naszym gościem była, przypomnę, pielęgniarka, ekspertka w leczeniu ran, jedna z koordynatorek tej akcji w Polsce i członek Komisji Rewizyjnej Polskiego Towarzystwa Leczenia Ran, pani Lidia Czwakiel. Bardzo Pani dziękuję i życzę dużo profilaktyki, a jak najmniej takich trudnych interwencji u pacjentów.
Dziękuję bardzo. Trudno. Proszę Państwa, profilaktyka to potęga. Naprawdę wykorzystujmy to. Nic nie kosztuje, w bardzo wielu przypadkach naprawdę nic nie kosztuje, a ratuje zdrowie i życie. Niejednokrotnie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.